Witajcie, już jakiś czas temu wrzuciłam filmik z ćwiczeniami na zejście się kresy białej. Jeśli kresa biała się rozejdzie, te nasze mięśnie się rozchodzą i ten brzuszek robi się taki wydęty. Nie ma widocznych mięśni. Wtedy te mięśnie nie trzymają się tak, jak powinny, nie są napięte. Dlatego warto zacząć ćwiczyć te mięśnie brzuszka. Zapraszam najpierw do mojego poprzedniego filmiku, znajdziecie go na moim kanale Nutrikompass, gdzie pokazuję takie podstawowe ćwiczenia na zejście się kresy białej. Do tego zawsze zachęcam do ogólnego rozciągnięcia organizmu przed jakimikolwiek ćwiczeniami. Zostańcie ze mną. Więc zostańcie ze mną, jeśli zależy Wam na wyglądzie swojego brzuszka, a jeśli nie na wyglądzie Wam zależy, a na zdrowiu kręgosłupa, też zostańcie ze mną, ponieważ jeśli mamy silne mięśnie brzuszka, to też bardzo odciąża nasz kręgosłup. Dzięki temu będzie jeszcze zdrowszy i silniejszy, więc zostańcie ze mną. Do jednego z ćwiczeń bardzo przyda się poduszeczka, więc zachęcam mieć ją po prostu już od początku ćwiczeń. Jednym z takich niesamowitych ćwiczeń na rozciągnięcie ogólnie ciała, organizmu, kręgosłupa jest to ćwiczenie. Kładziemy, trzymamy tutaj naszą klatkę piersiową wyprostowaną, jak najbardziej przytwierdzoną do podłoża, a tu nóżki kładziemy na bok. I to jest niesamowicie cudowne ćwiczenie, rozciągające, rozluźniające. I tak trzymamy, ile tylko tak naprawdę mamy ochotę. I oddychamy głęboko. Pamiętajcie, zawsze mówię, żeby oddychać głęboko. Nie robimy żadnego ćwiczenia na siłę, to jest bardzo ważne. Jak już tak poleżymy, wracamy do pozycji podstawowej i robimy to samo na drugą stronę. Też tak leżymy, relaksujemy się, bo to jest bardzo relaksujące. Możesz to ćwiczenie robić rano, jak się obudzisz, czy już jak się położysz wieczorem do spania. To jest bardzo po całym dniu, to ćwiczenie jest naprawdę niesamowite. Poczujesz, jak Ci się cudownie wszystko rozciąga. Przede wszystkim kręgosłup, co jest bardzo, bardzo ważne i potrzebne. Więc jak najbardziej zachęcam do tego ćwiczenia.
Pierwszym ćwiczeniem na zejście się kresy białej będzie takie przechylanie nóżek na boki. Co prawda w moim wcześniejszym filmiku pokazywałam właśnie to samo ćwiczenie, delikatne. Więc bardzo, bardzo cały czas zachęcam do obejrzenia najpierw pierwszego filmiku. Tam dużo tłumaczę właśnie, jak wciągać brzuszek, jak oddychać, więc to jest bardzo, bardzo ważne. Jeśli zależy Ci na wyglądzie swojego brzuszka, zajrzyj na ten filmik i wróć do tego filmiku, jak już po jakimś czasie, jak przećwiczysz przez jakiś czas tamte ćwiczenia i się oswoisz z oddychaniem, z wciąganiem pępka, a także z ćwiczeniami, które tam zamieściłam. Więc <clears throat> tak jak w tamtym filmiku pokazałam, to ćwiczenie też będzie praktycznie takie samo, tylko że już nie kładziemy nóżek całkowicie, tylko podnosimy nóżki i przechylamy na boki. Tylko pamiętajmy, że brzuszek mamy wciągnięty, więc zanim podniesiemy nóżki, ten brzuszek musimy mieć wciągnięty. Tak jak mówię w tamtym filmiku, ćwiczymy też wciąganie pępka, jak wciągamy brzuszek. Więc wszystko przyjdzie z czasem. Na razie robimy to ćwiczenie tylko na samych wciągniętych mięśniach brzucha, bez wciągania pępka. Spróbujemy, zaczynamy. Robimy tak 10 razy na początek. Pamiętajmy, zanim podniesiemy nóżki, wciągamy mięśnie brzuszka. Ja od razu sobie już wciągnę pępek, ale Wy zrobicie to, kiedy będziecie się czuli na siłach. Nic na siłę, nic od razu. Wszystko z czasem. To jest bardzo ważne, żeby trzymać mięśnie brzuszka wciągnięte, jak tylko damy radę. Bo jeśli nie wciągniemy ich, możemy bardzo obciążyć nasz kręgosłup, a tym samym uszkodzić, a tego nie chcemy, prawda? Więc wciągamy jak tylko damy radę i ćwiczymy. Cudowne ćwiczenie na zejście się kresy białej, z którą ma problem tak wiele ludzi, nie tylko kobiet. Po ciążach mamy właśnie bardzo często ten problem, ale dotyczy to także mężczyzn, bardzo wielu mężczyzn. Nie liczyłam ile, ale Nie chodzi o to, że trzeba ćwiczyć, nie wiem, 10 razy to, 10 razy tamto. Tak naprawdę ćwiczymy, ile czujemy się na siłach. Z czasem zwiększamy. Potem możemy ćwiczyć przez pół godziny na mięśnie brzuszka, na początku 10 minut, czy nawet 5, jak ktoś się nie czuje na siłach. To tak naprawdę kwestia tego, jak już czujemy, że te mięśnie już naprawdę aż takie są przemęczone, rozpalone. Dopiero wtedy wiemy, że tak naprawdę one pracują. U każdego to będzie w innym okresie czasu, więc nie rezygnujmy tak łatwo z ćwiczeń, nie trzymajmy się tego, że tylko 5 razy czy 10. Ćwiczmy, aż już naprawdę zaczną nas palić te mięśnie brzuszka. Kolejnym ćwiczeniem będzie podnoszenie nóżki i trzymanie nad samą podłogą. To jest też cudowne ćwiczenie na wzmocnienie, na zejście się kresy białej, na wzmocnienie mięśni brzuszka. Więc zaczynam, zostańcie ze mną. Wciągamy brzuszek i pępek, jak tylko potrafimy. Podnosimy nóżkę i trzymamy nad samym podłożem, ale nie dotykamy, nie dotykamy. Wracamy. Już możemy wypuścić powietrze, głęboko wciągnąć. Wciągamy mięśnie brzuszka, pępek i znowu dajemy do dołu i wracamy. To samo z drugą nóżką. Wciągamy powietrze, jak tylko damy radę. Mięśnie napinamy jak tylko potrafimy, mięśnie brzuszka i dajemy nóżkę do dołu. Nie dotykamy podłoża i tak trzymamy, ile damy radę, przez parę sekund powiedzmy i wracamy. Jeszcze raz spróbujemy. Wciągamy mięśnie brzuszka i wracamy. Kolejnym ćwiczeniem zakładamy rączki za poduszkę i delikatnie podnosimy. Tylko tak jak mówię zawsze, zanim podniesiemy nóżki, bierzemy głęboki oddech
Dripping like gold. I'm a queen, I'm a queen, I'm a
i wciągamy brzuszek i pępek. Czyli na wciągniętym brzuszku,
I'm out of control.
na wciągniętych mięśniach brzucha podnosimy nóżki
I'm a queen, I'm a queen. Dripping like gold.
i tak trzymamy. Opuszczamy,
I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
wypuszczamy powietrze, wciągamy,
Dripping like gold.
wciągamy mięśnie brzuszka,
Dripping like gold.
jak tylko potrafimy i podnosimy nóżki do góry.
I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
I tak możemy trzymać tak naprawdę, ile mamy ochotę. Jeśli damy radę trzymać nawet 15 sekund, róbmy to.
Trzymamy ile damy radę tak naprawdę. Czujemy, jak cudownie nasze mięśnie brzucha pracują. To jest bardzo ważne, żeby ćwiczyć nasz brzuszek. Bardzo często o tym powtarzam na moim kanale. To jest bardzo, bardzo ważne. Damy radę osiągnąć swój cel, ale musimy być konsekwentni, musimy podchodzić do tego poważnie, jeśli chcemy osiągnąć swój cel, a naprawdę da się, nie rezygnujmy z tego. Małymi kroczkami codziennie damy radę dojść do upragnionego celu. Wciągamy brzuszek i podnosimy nóżki. I tak trzymamy. Możemy oddychać oczywiście jak najbardziej, ale nie rozciągamy mięśni brzucha. Nie rozpychamy ich. Trzymamy cały czas napięte, jak tylko potrafimy. Kładziemy nóżki jeszcze jednym ćwiczeniem, które mogę Wam pokazać. Właśnie to samo, tylko że jak podnosimy, robimy rowerek. Możemy robić też takie nożyce, żeby sobie urozmaicić, żeby nie wdarła się w te ćwiczenia nuda, żeby z chęcią ćwiczyć to ćwiczenia, a taki rowerek będzie bardzo dobry także na poprawę krążenia. Więc tak jak mówiłam, możemy sobie urozmaicić i ćwiczyć rowerek czy nożyce na takich wciągniętych mięśniach brzuszka. Tylko tu musi być kąt prosty, nie możemy ścinać mięśni tutaj, skracać. To jest bardzo ważne, jeśli mamy rozejście kresy białej. Dlatego nie polecane jest robienie typowych brzuszków przy rozejściu kresy białej. Zostańcie ze mną, subskrybujcie mój kanał i bądźcie na bieżąco. Co chwilę wrzucam jakieś bardzo ciekawe, bardzo efektywne ćwiczenia, które naprawdę mogą Wam pomóc zmienić najlepsze czy swoje ciało, czy poprawić stan kręgosłupa, ogólny stan zdrowia, więc zostańcie ze mną, bądźcie na bieżąco. Cześć!